Witam w kolejnym odcinku. Ostatnio pryskaliśmy pola humusem. No i dzisiaj naszła pora na rozsiewanie wapna. Wapno jest polskie. Pokażę Wam filmem, bo zapomniałem. O, nawet piszę Polka. Także niby 100% reaktywne, 98% węglanu wapnia. Także no zobaczymy, jak to wyjdzie. Pół tony mam tego wapna, wysypę to praktycznie wszystko na to pole, co będę miał ziemniaki, gdzie około 15 chyba arów, jakoś tak. W formie węglanowej tak wyczytałem, że to nie powinno się nic stać. Także nawet jak dam więcej, ono sobie poczeka w ziemi na swoje. Ale na pewno zmieni się to, że pH się zmieni. Także no myślę, że będzie dobrze. Bo ziemię, znaczy nie badałem, nie robiłem żadnych próbek, bo po prostu no nie opłaca mi się zresztą zachodu robić. Muszę kiedyś kupić sobie, są takie parę złotych to kosztuje do badania gleby, taki preparat. On się tam parę kropel daje na ziemię do takiego dozownika i zabarwia się na odpowiedni kolor, co z tabeli można odczytać mniej więcej jakie pH gleby mamy. Na coś takiego może się skuszę kiedyś. Teraz wiem na pewno, że jest ziemia kwaśna, bo i chwasty były tego oznakiem, taką największą. No i oczywiście mniejsze plony, nie? Także no, druga rzecz, że ja to wapnowałem, nawet nie pamiętam kiedy, 5-6 lat temu, także to był najwyższy czas. Powinienem to robić co roku, no ale w tym roku planuję się wziąć za tą ziemię, tak żeby to jakoś miało ręce i nogi. No bo plon był w tym roku tragiczny. No fakt faktem było to, że przyczyniły się do tego zwierzaki, chodzi o dziki. No i swoje zrobiła susza. No ale jeżeli wapna na przykład też nie było w tym w ziemi, no to wiadomo, no to tak samo to był jeden z czynników, które powodowały tak niski plon. Wapno, jeżeli jest, to też jest chyba większa absorpcja wody. Także no i rośliny są bardziej odporne na takie warunki jak susza. No ja tak w tym roku myślę to zrobić, przetestuję to. Tak jak mówiłem, były zdania podzielone. W poprzednim odcinku mówiłem o tym humusie, że nie, którzy mówią, że to nic się nie stanie, jak się wapnuje zaraz po tym. Niektórzy mówią, że coś tam się azot wytrąci. Zobaczymy, no każdy ma na swoim polu, musi to przetestować. Także też tam możecie swoje uwagi pisać, tylko w miarę kulturalnie. Nie żeby jakiś znowu była gównoburza, bo to nie po to chodzi. Ja robię to w ten sposób, pokazuję jak ja robię i to jest moje zdanie, moje po prostu doświadczenie i tyle. No zainwestowałem trochę w tą ziemię, zobaczymy jak to będzie. Chcę, żeby to miało ręce i nogi. No tak, jak widzicie, będę rozsiewał ręcznie, wiadereczko i jedziemy. Tutaj, tak jak widzicie, 98 CaCO3. Także no Polkalk. Ja taki będę stosował. Akurat tutaj w okolicy był taki do kupienia, więc taki kupiłem. Cena tego była niecałe 15 zł, także z humusem to mnie wyniosło gdzieś około 300 zł. 350, no coś takiego z humusem. Także to jest mój plan. Jeżeli to wypali, będę to stosował. Muszę to po prostu przetestować, no bo coś muszę zrobić. Ja nie chcę jakichś tutaj nawozów stosować agresywnych, nie wiadomo jakich, tylko po prostu ten zestaw jest stosowany w uprawach ekologicznych. Ja jak najbardziej chcę w takie coś iść, bo ja to będę jadł te warzywa, nie ktoś tam. Czy nawet jak będę chciał sprzedać, to też żeby one miały jakąś wartość, a nie po prostu iść na ilość. Ja z tego nie żyję, ja to robię dla siebie. Także to też weźcie pod uwagę. No i uczę się po prostu tego. No każdy musi jakoś testować na polu, co dla kogo jest dobre, czy się komuś coś opłaca, czy nie. No ja też dostałem odszkodowanie za te straty, za te dziki. No też będę musiał chyba ziemniaków dokupić, bo nie wiem, czy mi starczy. Druga rzecz, no Chcę tą ziemię jakoś trzymać w kulturze. No i żeby to miało ręce i nogi, no bo po co mam tutaj, nie wiem, wyjaławiać ją, sadzić tylko i nic nie dawać do niej, no to jest bez sensu. No chcę coś, żeby tu jakieś życie też w tej glebie biologiczne było, żeby można było tutaj normalnie coś robić. Tutaj jest, tak jak mówiłem, około 15 arów. I to wysypę tutaj, jeszcze może tam sobie woreczek dwa zostawię. Tam pod warzywka też zwapnuję. Na tamtym polu, co były ziemniaki. No i to tutaj tak samo są zdania podzielone. Niektórzy mówią, żeby mieszać, drudzy nie. Żeby to wapno się samo przesączyło. Granulat niby ma takie opcje, że żeby tego nie mieszać, no ale no nie wiem, no ja tak to właśnie wygląda. Ja postanowiłem leciutko, płyciutko to kultywatorem przejechać, żeby to wymieszało się chociaż z tą wierzchnią warstwą gleby, no i później już niech się samo to sączy w głąb. Także no spróbuję w ten sposób. Jeżeli to nie zadziała, no to będę inaczej myślał. Jak to mówią, no człowiek uczy się na błędach. Dziękuję wszystkim za napisanie, bo tam zapytałem się, jak co stosować właśnie jeżeli chodzi o to wapnowanie. Tam dużo osób się na różnych forach odezwało. Też prywatnie pisałem do moich widzów, także no dzięki wam wszystkim. Ja zabieram się za robotę, bo czas goni. Wezmę sobie rękawice. Tak jak mówię, no siał będę ręcznie. Kiedyś może sobie jakiś rozsiewacz sprawię, na razie go nie mam. Wiem, że nie jest drogi, nawet nowy. Lejek kosztuje tam 800 czy ileś złotych, ale mam inne wydatki. Dla mnie nawet ta suma jest duża. Worki są po 25 kg, mamy 20 worków. Można powiedzieć 3 wiaderka po niecałe 3 wiadra.
Będzie 90 wiaderek prawie. Także jest co rozsiewać. I siejemy. Nie żałujemy. To ma być naprawdę dobrze powapnowane. Nie będziemy się tutaj... Niektórych to może dziwić, że ja to ręcznie robię, to ale to tak mówię, no to jest taki areał, że dla zdrowotności nawet. A ja nie lubię tylko siedzieć na jednym miejscu. Chcę też trochę ruchu zażyć. No nie, po prostu zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeden rok przetestujemy. Na drugi rok, jak będzie dobrze, to się jeszcze powtórzy to wapnowanie. Kupię sobie ten, tak jak mówiłem, do testowania gleby kwaśnej. Będziemy widzieć, na czym stoimy. Na razie to człowiek tak na pałę to robi, ale myślę, że wapna nigdy za mało. Na pewno to w jakimś stopniu poprawi strukturę tej gleby w połączeniu z tym humusem, że no będzie git. Że jeszcze z parę razy się przejdzie. Nie ma co żałować. Wapna mamy od groma. I tak, kolejne 89 wiaderek. <laughs> Dobra, nie będę was zanudzał. Rozsieję troszkę i będziemy dalej nagrywać. A więc robota postępuje. Jestem już przy końcu. Praktycznie widzicie, biało. Sypie bardzo gęsto. No myślę, że wymyśliłem sobie coś takiego, żeby jak najbardziej równo posiać. Podzieliłem sobie pole na pół. Chcę tutaj posiać dokładnie 18 worków, czyli po 9 na połówkę. I zrobiłem sobie 18 takich, można powiedzieć, na każdej połówce 18 przejść. Takich, można powiedzieć, niecały metr, czyli 18 przejść z wiaderkami muszę zrobić na każdej połówce. I mniej więcej wychodzi równiutko, także tak sobie to podzieliłem, żeby to w miarę równo posiać. Taki, można powiedzieć, manualnie to rozwiązałem. O. No jest fajnie, no mam nadzieję, że to zadziała, że to będzie. Zrobiłem sobie teraz przerwę, wysiałem jakieś 26 wiaderek aktualnie, także no już jesteśmy, można powiedzieć, ku końcowi. Zostało mi jeszcze ile? 14 wiaderek do rozsiania i będę miał już to pole z głowy. Dwa worki, czyli 4 wiadra, tam pójdą na tam pod warzywka i będziemy to płyciutko kultywatorować, nie za głęboko, tak żeby tylko to lekko ruszyć, tą wierzchnią warstwę wymieszać, żeby to wapno nie weszło zbyt głęboko na początek, żeby też zareagowało na tej wierzchniej warstwie, a przez zimę będzie się przesączać w strukturze gleby, także no, mam nadzieję, że to zadziała. Dobra, nasypałem sobie kolejne wiadereczko, tu zostało mi jeszcze 7 woreczków i jedziemy z tym. A więc wysiałem 18 worków tutaj w sumie, jakieś 36 wiaderek. Zostały mi dwa woreczki, 4 wiaderka na tamten kawałeczek, co będę miał warzywa.
No i tak to wyszło, no. Tak jak widzicie, fajnie, gęsto. Teraz tylko czekać, aż ta kreda zacznie działać. No i zobaczymy. Na wiosnę jeszcze raz tutaj prysnę tym środkiem. Humbrol, czy jak to tam się nazywa, już zapomniałem dokładnie. Humus Active, o, Humus Active. No i powinno, zobaczymy, zasadzimy ziemniaki, zobaczymy, jakie będą efekty. Czy będzie polepszenie plonu, czy nie. Druga sprawa też, że czy będą te chwasty rosły takie właśnie, co lubią skrzyp, co lubią kwaśne ziemię. No tutaj troszkę tego rosło. No myślę, że teraz odczyn się zmieni. Kupię sobie, tak jak mówię, może za niedługo właśnie ten preparat i zbadamy tą ziemię tutaj, jaki ma odczyn. Dobra, jadę sobie teraz tam jeszcze posiać i spotkamy się już tutaj z agregatem. Będziemy na płytko to uprawiać. Jedziemy sobie na pole teraz z kultywatorem i płyciutko ruszymy tą ziemię, tak żeby troszkę wymieszać, nie za głęboko.
Od miedzy ściąga mnie do tego, do bruzdy i dlatego tak ciężej ma. Tutaj już będzie lepiej.
Także na dzisiaj byłoby tyle. Wymieszałem. Tak widzicie, leciutko. Tak gdzieś na 10 cm może jest wymieszana ziemia z tym wapnem. Tak widzicie, no to się fajnie wszystko rozpuści. Plus ten preparat Humus Active, także no myślę, że to wszystko powinno jakoś zadziałać. No. Zrobi nam się fajna struktura gleby.
No, wapno jest i na zewnątrz, tak i w środku, także no, wymieszało się to fajnie. Tam niby różnie tam ludzie mówili, ale ja wolę wymieszać. Szybciej to mi się zdaje zadziała, niż jakby to miało przemakać tak. Zawsze ta wilgoć w glebie rozpuści szybciej to wapno i no jest ok. Także co no, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Był trochę długi, no ale chciałem nagrać coś. Także zapraszam na kolejne moje filmy. No i oceniajcie, komentujcie. Trzymajcie się. Na razie.